Ewa Skarżyńska, Bolesia. Opowieść o niezwykłych losach błogosławionej Bolesławy Lament. Czyta Joanna Węgrzynowska. Bolesława narzuciła płaszcz i nie namyślając się ani chwili, wybrała się do zarządu Warszawskiego Towarzystwa Dobroczynności. Oferta pracy, którą tam zostawiła, musiała spełniać stawiane wymagania, a ona sama wywrzeć korzystne wrażenie na członkach zarządu, bowiem już kilka dni później powierzono jej obowiązki kierowniczki domu noclegowego. Maria długo nie mogła ochłonąć z wrażenia. No wiesz, nigdy bym nie pomyślała, mówiła, spoglądając na siostrę z podziwem. Chyba i ja zacznę zwracać się do ciebie, pani kierowniczko. Dom noclegowy przy ulicy Petersburskiej siedem był, o czym Bolesława wówczas jeszcze nie wiedziała, jedną z najtrudniejszych placówek w Warszawie. Sąsiadował z Parkiem Aleksandrowskim, ulubionym miejscem spotkań najgroźniejszych przestępców stolicy, gdzie nawet w biały dzień dochodziło do krwawych bójek. Zamieszani w te bójki bandyci, poszukiwani niejednokrotnie przez policję, już samym swoim wyglądem budzili odrazę. Często też nosili przy sobie broń. Wśród takich właśnie ludzi, cuchnących, upośledzonych i prowadzących rozwiązłe i przestępcze życie, podjęła pracę Bolesława. Ta, która jeszcze nie tak dawno marzyła o zaszyciu się w klasztornej celi. Troszczyła się o niezbędne środki utrzymania i opał na zimę. Starała się o pożywienie i odzież. Zdarzało się, że pracowała fizycznie, doprowadzając do ładu pomieszczenia, które pozostawiano zwykle w straszliwym stanie. Fundusze, jakie otrzymywała na prowadzenie noclegowni od oberpolicmajstra Kleigelsa, były znikome. Podobnie znikome okazały się dotacje pochodzące z Warszawskiego Towarzystwa Dobroczynności. Sytuację ratowały zbiórki prowadzone przez tercjarzy, lecz ich działalność napotykała na coraz większe trudności ze strony władz carskich, które we wszystkim dopatrywały się podstępu i w każdej tego typu akcji wietrzyły spisek. Trudności te nie zniechęciły Bolesławy. Nie poprzestała też wyłącznie na potrzebach doczesnych swoich podopiecznych. Działalność apostolską rozpoczęła od chrztu kilkuletniego Pawełka, który zjawił się kiedyś w środku nocy z wycieńczoną i ciężko chorą matką. Jeśli przeżyli, to tylko i wyłącznie dzięki troskliwej i serdecznej opiece Bolesławy. Potem przyszła kolej na spowiedź kilku młodych kobiet, które udało się jej zachęcić do rozpoczęcia lepszego życia.
Od tej pory coraz więcej osób zwracało się do niej ze swoimi problemami, coraz więcej też przystępowało do sakramentów świętych. Bywało, że powiadomiona o czyjejś biedzie odwiedzała chorych w ich mieszkaniach. Te mieszkania, przypominające najczęściej nędzne spelunki, były dla wielu prawdziwym rajem. Zanosiła ludziom przykutym do łóżka jakąś zupę, czasem lekarstwa i cierpliwie słuchała ich smutnych zwierzeń. Maria podziwiała Bolesławę. Któregoś dnia porównała ją do świętej Róży z Limy. Ona też była tercjarką, tyle że dominikańską, odezwała się z przymilnym uśmiechem. Spędzała dużo czasu na postach, umartwieniach i modlitwie. Żyła surowo i podobnie jak ty, siostrzyczko, pomagała chorym i ubogim, a jednak trudno mi ją sobie jakoś wyobrazić w twojej noclegowni. Roześmiała się, chyląc przed siostrą głowę w pełnym szacunku ukłonie. Bolesława przerwała prasowanie żakietu, po który nazajutrz miała się zgłosić jedna z klientek, i spojrzała na Marię zdziwiona. A czemuż to nie miałabym robić tego, co robili przede mną święci? Zapytała. Czyż nie jesteśmy wszyscy stworzeni do świętości? Była już późna pora, a ona czuła się wyjątkowo zmęczona. Pomimo tego zmęczenia przytuliła Marię i wyczarowała specjalnie dla niej na dobranoc prawdziwie radosny siostrzany uśmiech. Nadeszły pierwsze przymrozki. W noclegowni obydwa pomieszczenia, zarówno to dla kobiet, jak i to dla mężczyzn, były przepełnione. Na starych siennikach, zasłanych słomą pryczach i wokół nich pełno było ludzi zarośniętych, zawszonych, zalatujących nieznośnym odorem brudu. Niektórzy, odziani w łachmany, mieli na nogach zamiast butów onuce zrobione ze szmat. Kiedy pojawiał się ktoś obcy, zachowywali się na ogół spokojnie. Inaczej było, gdy zostawali sami. Wówczas nieraz dochodziło do kłótni, a nawet do ostrej walki o lepsze miejsce do spania, skradziony węzełek czy kromkę chleba zagrzebaną w słomie. Bolesława czuwała nad utrzymaniem porządku. Gorąco też pragnęła przywrócić tym na wpół zdziczałym istotom poczucie godności i skierować ich myśli ku Bogu. Dla mniej zdemoralizowanych, których zwykła bieda wygnała na ulicę, zaczęła prowadzić wspólne modlitwy, przeplatając je krótkimi pouczeniami. Byli tacy, którym te słowa trafiały do serca. Większość jednak słuchała ich z tępym wyrazem twarzy, obmyślając kolejne szachrajstwa. Martwiło ją to, ale nie rezygnowała. Nawet wówczas, gdy ktoś rzucił pod jej adresem jakieś przykre słowo.
Słusznie mówi Księga Przysłów, że lenistwo jest matką głodu, powiedziała kiedyś, gdy wróciła do domu po całodniowej charówce. Większość z nich tak się już przyzwyczaiła do żebractwa, że słyszeć nie chce ani o uczciwej pracy, ani o porzuceniu nałogów. Był wśród tych typów spod ciemnej gwiazdy jeden, który sprawiał jej szczególnie dużo kłopotu. Mówiono o nim Waluś Nożownik. Miał na swoim koncie już nie jeden wyrok zakończony pobytem w więzieniu, dlatego wszyscy omijali go z daleka. Woleli odstąpić mu porcję chleba czy zdatniejszy koc do przykrycia, byle tylko nie mieć z nim do czynienia. Waluś miał trzech synów, takich samych jak on, bandziorów, którzy trudnili się złodziejstwem i włamaniami. Wszyscy spędzali noce grzecznie w przytułku, a skoro świt szli do pracy, czyli na rozbój. Do Bolesławy zwracał się Waluś pogardliwie jaśnie paniusiu albo brelantowa szefowa. Drażniła go jej delikatność i pobożność, najbardziej zaś to, że nie reaguje na jego zaczepki. Spluwał więc za siebie z obrzydzeniem, ilekroć na nią patrzył, bądź klął szpetnie, tak żeby wszyscy słyszeli. W żaden sposób nie mógł zrozumieć, że to czysta miłość bliźniego każe jej ponosić te i inne ofiary dla takich jak on wykolejeńców. Nadszedł jednak dzień, kiedy Pan Bóg dał mu zobaczyć Bolesławę w całkiem innym świetle. Było to tuż przed świętami Bożego Narodzenia, gdy wrócił z pracy, paskudnie pobity i pocięty nożem. Jaśnie paniusia nie tylko opatrzyła mu wszystkie rany, ale jeszcze ukryła go przed żandarmem. Sprowadziła też lekarza, kiedy dostał wysokiej gorączki i pielęgnowała go dotąd, aż całkiem wyzdrowiał. Waluś Nożownik tak się tą opieką Bolesławy przejął, że o swoim cudownym uzdrowieniu za jej przyczyną zaczął wszystkim wokoło głośno rozpowiadać. Nawet pacierze sobie przypomniał i synów migiem wyuczył, a brelantową szefową chciał odtąd nosić na rękach. Ona jednak poprosiła go, żeby raczej przestał nosić przy sobie nóż. Na to zgodzić się nie chciał, przynajmniej nie tak od razu. Ojciec Honorat, z którym Bolesława dzieliła się swoimi niełatwymi doświadczeniami, bardzo zachęcał ją do dalszego, odważnego pełnienia woli Bożej. Wola Boża, mówił, tak mocno nas czasami krzyżująca, nigdy nie przestaje być aktem miłości, gdyż to Bóg jest miłością. Dobrze zapamiętała te słowa. Kiedy więc Maria, która nie mogła się nadziwić, jak przedziwną drogą Bóg ją prowadzi, zapytała pewnego razu, co właściwie jest jej powołaniem, odparła: moim powołaniem jest pełnienie woli Bożej. W niej jest wszystko i ja w niej jestem.
Zaraz na początku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku przyjechał z Łowicza Stefan, przystojny szatyn o nieco marzycielskim spojrzeniu. Miał się przygotować do rozpoczęcia nauki w warszawskim gimnazjum. Naukę finansował ojciec, dumny z syna gimnazjalisty. O tym, że Stefan zamierza po ukończeniu szkoły wstąpić do seminarium, nic na razie nie wiedział. Stefan powiedział o tym jedynie siostrom i to w tajemnicy. Bolesława ogromnie się tym wyznaniem brata przejęła i postanowiła wspierać go odtąd codzienną modlitwą i ofiarą. Myśl o bracie kapłanie dodawała jej sił i pozwalała patrzeć w przyszłość z jeszcze większym optymizmem. Gimnazjum praskie, będące klasycznym gimnazjum męskim, mieściło się u zbiegu ulic Moskiewskiej i Aleksandrowskiej, a więc bardzo blisko pracowni panien Lament. Powstało z inicjatywy Juliana Różyckiego, tego samego, który organizował słynny na całą Warszawę bazar, a nauka trwała w nim osiem lat. Lekcje odbywały się trzy razy w tygodniu. Chłopcy już od pierwszej klasy uczyli się łaciny, a w następnych klasach także greki, języka starocerkiewnosłowiańskiego oraz niemieckiego albo francuskiego do wyboru. Stefan, któremu w gimnazjalnym mundurku było wyjątkowo do twarzy, po pierwszych dniach spędzonych w szkole wyglądał na lekko sfrustrowanego. Ledwo nas przyjęli, opowiadał siostrom, a już nas kwalifikują. Jedni na dodatkowe lekcje śpiewu, drudzy na dodatkowe lekcje muzyki. A jak ja nie mam ani głosu, ani słuchu, to co? Możecie sobie wyobrazić, jak się zdenerwowałem. Tylko że zaraz potem okazało się, dodał z szelmowskim uśmiechem, że koledzy okropnie zazdroszczą mi tych defektów. A co sprytniejsi, specjalnie śpiewali baranim głosem, żeby się od tych dodatkowych zajęć wymigać. Słysząc to, Maria parsknęła śmiechem. I ty chcesz zostać księdzem, zawołała. Nie mając głosu ani słuchu, to jak w takim razie zaśpiewasz in secula seculorum, żeby ci wierni mogli odpowiedzieć amen? Stefan poczerwieniał. Nic nie rozumiesz, odparł. Kiedy śpiewam w kościele, wydaje mi się, że robię to nie najgorzej, ale przed komisją... Im przecież chodziło o występy, o chór, o zespół muzyczny. Wyobrażasz sobie mnie w chórze, w orkiestrze dętej albo w zespole smyczkowym? No nie, przyznała. Tego wolałabym oszczędzić i sobie, i naszym kochanym rodzicom.
Rodzice zamierzali przyjechać, jak tylko zrobi się cieplej, ale nie przyjechali. W kraju wybuchła epidemia cholery, która w szybkim tempie zaczęła się zbliżać także do Łowicza. Ludziom zabroniono przemieszczać się z miasta do miasta. Zabroniono nawet pisać listy. Z nastaniem wiosny, gdy noclegownia została czasowo zamknięta, Bolesława ze zdwojoną energią zabrała się do szycia. Zamówień nie brakowało, więc z opłaceniem lokalu nie było problemu. Nie brakowało też pieniędzy na skromne utrzymanie. Zwłaszcza po ukazaniu się ogłoszenia na łamach Kuriera Codziennego, w którym panny Lament zapraszały do swojej pracowni wszystkie eleganckie panie. Bolesława służyła fachową radą, podpowiadała rodzaj materiału i przekonywała cierpliwie, że suknie powinny nieco bardziej odsłaniać stopy. A czyniła to w sposób tak uprzejmy i taktowny, że panie nie tylko odchodziły zadowolone, ale jeszcze polecały jej usługi znajomym. Również rodzeństwo cieszyło się, że Bolesława więcej czasu spędza w domu. Maria miała nareszcie z kim paplać o swoich dziewczyńskich sprawach, Stefan miał się komu poskarżyć na surowych i wymagających nauczycieli. Jedynie Antoni był od jakiegoś czasu dziwnie tajemniczy i milczący. Coraz częściej też wracał z pracy dopiero pod wieczór, kiedy zaczynało się już ściemniać. Mam zamiar się ożenić, powiedział wreszcie pewnego dnia przy kolacji.